Cześć wszystkim ponownie w grze World of Tanks. To jest czas, myślę, że na wznowienie tej serii po wakacjach, po ogólnie wszystkich takich przerwach. Także jak widzicie tutaj już w mojej, w mojej garażu zaszły nie, nie, trochę niezłe zmiany. Jest S U osiemdziesiąt pięć B, jest K W, jest T czterdzieści sześć, ale miałem go już wcześniej, ale tylko dlatego, że chcę na T pięćdziesiąt iść, czyli czołg zwiadowczy. Jest sztuk cały czas, sztuk jest jednak jednym z tych lepszych czołgów, za które uważam yy, właśnie te, tego niemieckiego, tego niemieckiego niszczyciela. Hetzer też jest cały czas i Lorraine, no tak, idę w artylerię francuską, potem A M X, Lorraine, Lorraine, Batchatillon. No i mniej więcej o to chodzi. No i cóż, nie wiem, T czterdzieści sześć, K W, sztuk, Lorraine, S U osiemdziesiąt pięć B, N, D, L, K, F, K, bla, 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 bla. Dobra, K W. <laughs> Niech będzie, że K W bierzemy. E, dobra. Chyba, chyba się najadłem za dużo tych płatków Crispy Pops. Wiecie, wiecie, tam jest taka reklama, co jest rodzinka przy stole, matka sypie synowi płatki i zaczynają jak downy gadać. Mniej więcej tak działają te płatki, także możecie sobie wyszukać ten filmik, jeżeli jeszcze go nie oglądaliście kiedyś. A tymczasem ja przechodzę do bitwy na lotnisku. To jest jedna z tych nowszych map, która y, doszła w ostatnim update'cie, to znaczy nie ostatnim update'cie, to był update bodajże w czerwcu, pod koniec czerwca taki update był właśnie wprowadzający tą mapę lotnisko. Jest to dość ciekawa mapa, chociaż w niektórych częściach trochę zbagowana. Jak na przykład niektóre skały przepuszczają po prostu pociski. To jest bardzo nieciekawe, jeżeli ktoś się za nimi chowa, ale mniejsza z tym. I tym razem przechodzimy już na serio do bitwy. Patrząc tutaj na rozstawienie tych czołgów, mają właściwie, powinniśmy wygrać, ale no mówię, nie ma czegoś takiego jak powinniśmy. Jeżeli, jeżeli, jeżeli nasza drużyna jest wystarczająco doświadczona, a tamta jest powiedzmy trochę mniej doświadczona, to wygramy. A jeżeli na odwrót, no to mamy problem. Zresztą zobaczymy, co z tego wyniknie. Ja tu jeszcze trochę się waham co do zmiany wieży, bo mi wieża zmieniła pociski, które y, ładuje do działa. sto dwadzieścia dwa chyba, czy tam sto dwadzieścia osiem, nie pamiętam, jeżeli chodzi o kaliber. Y, no i po prostu trochę mi jakoś takie damage zmalał. Z trzystu zazwyczaj shot na sto ileś tam dziewięćdziesiąt chyba spadł. Także nie wiem, bym musiał jeszcze poczytać trochę o tym i dopiero podjąć decyzję co do zmiany tej wieży, bo to, to chyba ta wieża prototyp, jak, nie, jak dobrze pamiętam, ale nie pamiętam, nie pamiętam co ja tam kupowałem. W każdym razie Zaraz zobaczymy, jak ta bitwa wyjdzie. A właśnie, silnik, silnik teraz nazbieram. Chyba już trzy K expa jest, nie wiem, też nie pamiętam, co ja patrzyłem. W każdym razie do silnika też już jest blisko, a silnik jest naprawdę, jak widzicie tutaj na tym malutkim wzniesieniu już tutaj się dławimy. Także silnik nowy by się bardzo przydał. Byłoby po prostu przyjemniej grać, wjeżdżać pod takie górki, a nie tak po prostu powolutku, tak, tak nie wiem jak to określić, spokojnie. <laughs> Chyba za dużo tej, jak tam tego leku uspokajającego, nie będę robić kryptoreklamy, ale tam jakiś na nerwy lek, za dużo chyba kawusia najadł tego. Widzę ja Luxa? Widziałem, tylko że i tak bym nic nie zrobił. No cóż. Yy, ogólnie to widzę, że tam się cała, cała ta nasza śmietanka zebrała. Ale ja tu jeszcze K W nie widziałem. A też fakt faktem, że, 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 że K W to jest właśnie tutaj jedyny, co mi się może postawić. I ewentualnie jeszcze Wolverine, ale tylko z boku albo z, z tyłu, bo inaczej to ja już go dojadę. Ale nie no, jedy-, największym plusem Wolverine'a, Wolverine'a właściwie, jeżeli dobrze to wymawiam, to jest właśnie obrotowa wieża. Zresztą w T czterdzieści dziewięć to samo jest. To jest największy plus tych niszczycieli czołgów. Ale tutaj już pomogę temu sztugowi, bo widzę, że powoli zaczyna padać nam trochę. Ale tu nie chcę, żeby nam padł kolega sztugi. Dobra, niech się trochę ustosunkuje działo. No i właśnie widzicie, o co mi chodziło. Jakieś słabe hity. Normalnie ten bok P Z cztery przebił normalnie jak masło. Masełko. Świeżutkie masełko by to przeszło. No ej, no to już było chamstwo. Cholera K W. Trzeba o pomoc poprosić. Uuu, podwójny shot. Nieźle wyszło. Ej, czemu ja stoję do tego nubka bokiem? Gdzie zdążę jeszcze strzelić? Uuu, to było dobre. To było naprawdę gorąco. Uuu, jeszcze uciekłem temu działu samobieżnemu. Nieźle, nieźle. No, artylerio, teraz będę ci tutaj kolcem wokół. Czy jak to tam się mówi. Ale widzę, że artyleria... Ej, czemu nasza okupacja... Ej, co, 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 jak, gdzie? Nie ma, nie ma, nie ma, nie będziemy się tak bawić. Ej, sio, nie bawimy się tak. Artyleria. Czajta? Czy nie czajta? Artyleria, i tak mi nic nie robisz. Walta się artyleria. I teraz pytanie... A nie, to nie artyleria, to Marder. Nie trafiłem w Mardera? Ale fykymy?
Dobra, nie no, bo to tak też możemy się bawić, nie? No spoko. Ja nie mam nic przeciwko, tylko ja chciałbym zjechać tam na dół, żeby wjechać pod górę i zabić tego Mardera. A jak nie za bardzo pamiętam, jak ten... Nie no, Marder, daj spokój, stary. Ty chcesz przebić trójką, piątkę z przodu, jeszcze z nową wieżą, pancerz sto dziesięć? No ty chyba sobie jajca robisz. Jakby teraz działko samobieżne mnie wyczaiło, ale nie wiem, mam nadzieję, że mnie nie wyczai. No Mardy, Mardziu, pojawi się, pojawi się. Wespę, Wespę, Wespę. Co ja mam z tą zrobić? Na pewno cię zabić, tylko teraz może mnie on za... Ej! Ja mam, ja mam w ogóle te zestaw naprawczy, zapomniałem go użyć. No dobra, mniejsza z tym. A jak już widzicie, tutaj oni już nie mają nic do powiedzenia. My to już wygramy na sto procent. Nawet, nawet Wespe i Grill nie mają nic do powiedzenia, nic już nie zrobią. Tam jest P Z cztery. Żaden z nich nie zabije P Z cztery na hita, także to już jest dla nich koniec bitwy. Ta, Marder raczej P Z cztery by tak nie walnął, to także to było na pewno działo samobieżne. No, ale jeżeli P Z cztery się nie spręży, no to może paść faktycznie. Bo Wespe i Grill tam są, ale już widzę, że nie mają szans. Wespe padnie na pewno, albo Grill. Jeden z nich na sto procent padnie. No, nawet trzy, trzy tema, fragi, a ja tylko jeden. Ale cóż, ja tutaj byłem odpowiedzialny za zniszczenie K W i M cztery. Co prawda K W pośrednio, chociaż dwa, dwa pełne hity weszły. Czy mi się wydaje, czy ja jadę teraz na plecki Mardera? Ant Namo Arty Any. Dobra, nie no, rozumiem, oczywiście. Myślę to samo, nie? Oczywiście, oczywiście. Silent? Gdzie ta cisza? Oj, Marder chyba też się tutaj zaraz podłamie nam. Zresztą zaraz zoba... Nieważne. Dobra, Grill, poddaj się. Bez walki, proszę ciebie. Pytanie, gdzie jest Grill? Nie wiem, w piwnicy nie szukałem, ale zaraz zajrzę. On mi w sumie mógłby, mógłby mnie przebić z przodu, mi się wydaje. Ale chyba nie na tyle, żeby mi śmiertelnego hita zadać tam około sześćdziesięciu czy na pięćdziesięciu. W sumie to ja na K W jeszcze nie dostałem od trójki w przód, także nie jestem pewny do końca. Ale myślę, że powinien teraz Grill jechać na, tar na taranowanie P Z cztery, bo raczej nie ma już ammo, skoro w ogóle nie strzela. Ale raczej mu i tak nic nie wyjdzie z tego. Nie wiem, to jest, jak już wcześniej mówiłem, to jest bitwa na sto procent wygrana, także to już właściwie tylko mój komentarz. Można słuchać, a na obraz nawet nie patrzeć.
Tak, będzie około siedmiu minut. Tfu, ośmiu minut. dwa piętnaście normalnie gra. Tfu, piętnaście normalnie, yy, normalnie ten trwa. No, także taki mamy czas. Może jeszcze zdążę grilla wyczaić. Nie, tu go na pewno nie ma, czyli pewnie jest tam. Ale ja już go nie, chyba nie zdążę z-, zabić. Nawet go nie zdążę wykryć. No cóż. Nie zostało nic więcej, tylko się pożegnać z wami. Zobaczymy jeszcze ewentualnie, jakie doświadczenie zdobyliśmy. Tak jak myślałem, grilla nie znaleźliśmy, chociaż jeszcze blind shota strzelę. <laughs> Nie wiem, po co to było, ale no dobra. O, widzę, że A M X się nieźle obłowił. pięć, no. Jest bardzo dobrze. Naprawa trzy, tam pociski ogólnie wszystkie kosztowały pięć, a nie zużyliśmy wszystkich, także no jesteśmy na plusie, a na tych ciężkich to nawet ciekawe bardzo. E, tak, zwycięstwo okup-, przez okupację bazy, trafienia w cel były cztery, y, na ogólnie wszystkich strzałów sześć, pomijając tego blind shota, czyli normalnie pięć strzałów niby było, a trafień w cel cztery. Czyli, no cóż, dziękuję za obejrzenie i do następnego odcinka, cześć.